Państwowy Teatr Lalek Banialuka w Bielsku-Białej. Placówka od lat pozostająca w grupie najlepszych zespołów lalkarskich w kraju, ceniona za poszukiwania twórcze i inicjatywy. To też przyznanie teatrowi nagrody za osiągnięcia ideowo-artystyczne oraz za organizację festiwali teatrów lalkowych sympatycy Banialuki ocenili jako zaszczyt w pełni zasłużony. Odwiedziliśmy więc ludzi tego teatru, tych, których nazwiska nie figurują na afiszach, których nie znają dzieci tak, jak znamy z prasy i telewizji aktorów, reżyserów, scenografów. Trud tych pracowników zaplecza współtworzy widowisko, kreację, sukces. Jesteśmy w pracowni krawieckiej. Lalki otrzymują tu bieliznę, obuwie, nakrycia głowy i wierzchnie odzienie, słowem wszystko, w czym na premierze wystąpią. Szczególnych umiejętności wymaga ten etap przygotowań. Tu powstaje zasadniczy kształt późniejszego lalkowego aktora. Stolarz, a często w jednej osobie nawet rzeźbiarz, w dalszej kolejności mechanizator zadecydują, jak lalka będzie się poruszać. Przy pomocy ruchu uzewnętrzni ona charakter i temperament swego bohatera. W tej pracowni powstają też konstrukcje przyszłej dekoracji kolejnej krainy bajek. Z czasem dojdą feeryjne kolory, ale ożyją one dopiero wówczas, kiedy elektryk przy pomocy złożonej aparatury i barwnych filtrów na reflektorach obudzi grę barw zaczarowanego dziecięcego świata. A wszystko to zgodnie z twórczym zamysłem reżysera, ściśle według precyzyjnego scenariusza, zgodnie z projektami i makietą scenografa. Bielska Banialuka dorobiła się już własnego festiwalu. Kiedy 12 lat temu organizowano pierwszą festiwalową imprezę, mało kto wierzył w jej powodzenie. Jednak dzięki wysiłkom i entuzjazmowi dyrektora teatru Jerzego Zitzmana oraz zespołu, dzięki pomocy władz wyrosła nam w województwie wspaniała impreza o zasięgu międzynarodowym, przegląd teatrów lalkowych. Liczącym się poważnym sukcesem Banialuki był niewątpliwie występ na ogólnopolskim festiwalu lalkowym w Opolu pod koniec ubiegłego roku. Bielscy artyści zdobyli tam trzecią nagrodę za inscenizację sztuki, drugą za scenografię zdobył Jerzy Zitzman, drugą nagrodę aktorską otrzymała Irena Wosadka i wyróżnienie Henryk Ćmok. Nagrodzoną była baśń o pięknej Pulcheryi i szpetnej bestii, pióra Jana Ośnicy. Obejrzyjmy fragment tego widowiska.
Przypomniałem sobie, że mnie o różę Pulcheryja prosiła.